Karta graficzna Sapphire Radeon R9 270X OC. W pudełku znajdziemy dokumentację, oprogramowanie, adapter DVI-D-SAP, mostek Crossfire oraz kable zasilające. Karta posiada 4 porty: DisplayPort, HDMI i 2 porty DVI. Kartę chłodzą dwa wentylatory działające w systemie VAPOR-X. Na pokładzie znajdują się 2 GB pamięci RAM GDDR5 oraz szyna danych 256 bit. Taktowanie pamięci to 5800 MHz, a taktowanie rdzenia to 1050 MHz. Zaawansowane dane: 1280 procesorów strumieniowych, 80 jednostek teksturujących i 32 jednostki renderujące.